Jest mała, umieszczona ponad głowami, nie zauważa się jej na co dzień, ale ona każdego dnia widzi wszystko, co dzieje się na ulicach. Przekazuje obraz do centrum, gdzie wszystko się rejestruje. Kamery miejskiego monitoringu działają w mieście już piąty rok i niejednokrotnie się sprawdziły. Najnowszy przykład sprzed kilku dni.
To właśnie kamera na ulicy Mickiewicza zarejestrowała cały przebieg zdarzenia drogowego z 20 stycznia bieżącego roku, kiedy to samochód osobowy potrącił pieszą.
Zapis będzie wykorzystany przez policję do wyjaśnienia okoliczności tego zdarzenia. Z kolei kamera przy dworcu zarejestrowała rozbój, do jakiego doszło przy wejściu do przejścia podziemnego.
We wrześniu ubiegłego roku sprawca spowodował uszkodzenie ciała innej osoby przy użyciu noża, powodując ranę kłutą.
Monitoring ruszył w Ełku w grudniu 2004 roku. Początkowo budził pewne obawy, niektórzy mieszkańcy nie chcieli być podglądani przez oko Wielkiego Brata. Teraz system spowszedniał. W Ełku działa 9 kamer.
Zdajemy sobie z tego sprawę, że jest to za mało. Są miejsca, które nie są w ogóle monitorowane.
Dlatego powstaje projekt, którego efektem ma być zwiększenie liczby monitorowanych miejsc. Według planu w Ełku ma zostać zamontowanych około 100 kamer, czyli ponad 10 razy więcej niż obecnie. I wygląda na to, że odpowiada to Ełczanom.
Ja myślę, że dobrze, bo jest niebezpiecznie na ulicach. Z tego, co ja słyszę po prostu, bo ja wieczorami w ogóle nie wychodzę.
Dla względu bezpieczeństwa to jest jeszcze i tak za mało. Bo młodzież teraz oszaleje, że naprawdę jest strach.
Te kamery są potrzebne. Dlatego, że na przykład ja mieszkam akurat na tej ulicy i tu wieczorami czasami się dzieją cuda niewidy.
Urzędnicy przygotowujący unijny projekt oraz władze konsultowały z policją miejsca potencjalnego monitoringu. Kamery na pewno będą zamontowane na całej długości promenady od osiedla Jeziorna do WSFiZ-u. Monitoringiem objęte też będą wszystkie główne ulice oraz teren dworca i placu Jana Pawła II. Na podglądzie mają też być wszystkie ełckie parki. To na razie plany. Pracownicy urzędu zapowiadają, że będą jeszcze słuchać propozycji mieszkańców, a te są zbieżne z pierwotnymi ustaleniami.
Orzeszkowa, Wawelska, Gdańska.
To mi się zdaje, że najbardziej tylko nad jeziorem, nie? Bo tam kiedyś rowerem jechałem, to te łebki od samego początku aż od tego to do końca tam siedzieli, rozrabiali.
Myślę, że na ulicy Gdańskiej i Orzeszkowej, może jeszcze na placu Sopera.
Kamery to nie wszystko. Ważne, by obraz z nich był dobrej jakości. Teraz przesyłany jest on drogą radiową, co nie zawsze zdaje egzamin. Projekt budowa sieci szerokopasmowej aglomeracji miasta Ełku zakłada położenie 38 km światłowodów. Jeśli dokument zostanie zaakceptowany i Ełk otrzyma pieniądze, prace przy rozbudowie monitoringu zaczną się jeszcze w tym roku.
No właśnie.